W 12. kolejce mieliśmy dwie dogrywki w Płocku. Do wyłonienia zwycięzcy potrzebne były karne. W weekendowych meczach triumfowali gospodarze. Punkty zostały w Gdańsku, Lubinie i Głogowie. Piłka ręczna bez kontuzji nie istnieje. Dziś poświęcimy czas urazom w Szczypiorniaku. Na 12. magazyn PGNiG Superligi zapraszamy z rodziną Jacka Suleja. Wracając do poprzedniej serii meczów, miło nam poinformować, że graczem 11. kolejki wybrano Krzysztofa Lipkę ze Stali Mielec. Gratulujemy umiejętności bramkarskich i trenerskich. Po początkowych niepowodzeniach w Lidze Mistrzów nafciarze pokonali u siebie THW Kiel i Kadetten Schaffhausen. W 12. serii Superligi do Płocka przyjechał MMTS Kwidzyn.
Musimy uważać na ten zespół z Kwidzynia, ale my wiemy to nie od dzisiaj, jesteśmy przygotowani i chcemy po prostu zwyciężyć w domu.
W poprzedniej kolejce Kwidzynianie postawili się mistrzowi Polski, ale przegrali. To była druga porażka zespołu Patryka Rombla w sezonie.
Porażki nigdy, nigdy nie cieszą. Natomiast no, myślę, że wycisnęliśmy z tych meczy tyle, ile mogliśmy.
Daszek chyba będzie kończył sam tę kontrę. Daszek, tak jest, pierwszy gol nafciarzy w dzisiejszym meczu. Pilitowski znalazł miejsce, pokonuje Corralesa, no i Kwidzyn stawia czoła. Nafciarze błyskawicznie do Daszka, 8-4. Nogowski, skutecznie Adrian Nogowski, szósty gol gości. Lovro Mihić.
Z czym absolutnie nie mają problemu Wiślacy.
Szimejewicz. Komfortowa przewaga nafciarzy.
Gramy momentami naprawdę dobrze, konsekwentnie. Ta gra wygląda fajnie. Mamy kilka bramek przewagi.
Grzegorz Szczepański, 21-18. Środkowa strefa boiska, bramka reprezentanta Rumunii, 5 na plusie dla nafciarzy.
Dawaj, walczymy do końca, ej!
Świetne zagranie, Nogowski! 30-27. Seroka trafia! 30. bramka MMTS!
Na pewno staraliśmy się od początku do końca grać konsekwentnie. I liczyliśmy na to, że Wisła nas lekceważy i przy przewadze 4-5 bramkowej może troszeczkę słabiej podejdą do tematu. Tak się stało. Wykorzystaliśmy to, mamy punkty, a teraz skupiamy się na dogrywce. Kto wie, może będzie niespodzianka.
Iger trafia! No i mamy 2 na plusie dla MMTS. Maciej Gębala, bramka kontaktowa nafciarzy. Adrian Nogowski, Peret trafia!
Rodrigo Corrales, pusta bramka, rzut Hiszpana przez cały plac. Piłka trafia. Obrotowy nafciarzy, Żytnikow do Wiśniewskiego, odbija Szczecina. Rzuty karne, rzuty karne. Daszek, Daszek skutecznie. Potoczny, blisko był Hiszpan. Patrzymy, piłka ląduje w siatce, Valentin Ghionea, 2-1 dla Wisły. Nogowski, prawa ręka nie zadrżała, jest 2-2. Thiago Rocha, usiadł Kiepulski na parkiecie. A Seroka spokojnie, prawie tak jak Nogowski. Duarte i Paweł Kiepulski, Gilberto Duarte. 4-3 nafciarze. Peret, Wichary! Wichary zatrzymał Michała Pereta. Lovro Mihic, trafia Chorwat! Trafia Chorwat! Wisła zdobywa komplet punktów.
Po prostu odbiłem jedną piłkę, miałem tylko jedną szansę, jedna piłka. Cieszę się, że się udało i dzięki temu wygraliśmy.
Mimo porażki na profilu facebookowym kanału Plus Sport graczem meczu został wybrany zawodnik MMTS-u Mateusz Seroka. Gratulacje! Nareszcie w domu mogli powiedzieć szczypiorniści Vive Tauronu Kielce, którzy wrócili do hali Legionów. Mecz z Azotami zaczynał serię 6 spotkań u siebie.
Bardzo miło być w domu, oczywiście po takim wyjazdom, jak mieliśmy w ostatnim miesiącu, czy to z reprezentacją, potem z Vive Tauronem. Oczywiście dla chłopaków to jest najważniejsze. Być w domu, spokój i nie mieć takich bardzo ciężkich podróży. A każdy spędzał czas, jak mógł.
Trener Azotów nie zamierzał oddawać punktów za darmo.
Powiedziałem chłopakom, oczywiście trzeba szanować takiego rywala, ale no nie można się ich bać i wychodzimy na boisko po to, żeby wygrać.
No w takich sytuacjach Julen Aguinagalde no jest bardzo, bardzo rzadko do powstrzymania. Obrotowy Azotów zdobywa kolejną swoją bramkę, jest po 4. No i bramka Mateusza Jachlewskiego. Bielecki zrobił to, co potrafi najlepiej. Jan Sobol. Czy będzie pierwsza bramka Czecha? Jest. Vive może być zadowolone, 19-14. Puławianie troszkę niemrawo.
No niestety, co wejście, co rzut, to wpada. No, katastrofa dzisiaj w tej obronie, są straszne luki, nie pomagamy sobie.
Teraz bardzo ładny rzut bieżny Przybylskiego.
No świetnie, teraz Krzysiek Lijewski, no fenomenalnie zagrali to Kielczanie. Nieco słabiej dysponowani są generalnie bramkarze Vive w drugiej części.
Jest remis, jest kapitalny rzut w samo okienko Adama Skrabani. Darko Djukic pod nogą Bogdanowa. Jest wyrównanie, jest po 32. Jest bramka Rafała Przybylskiego i teraz jak odpowie Vive? Mają 12 sekund, będzie czas.
Otwórz, Mariusz, otwórz, ty, Leo, zagraj 1 na 1 albo 2 na 2 z Julianem i ty idź na szyję, na szyję. Okej? 1 na 1, 2 na 2. 2 na 2, 2 na 2 zagraj, tak. Dawaj, dawaj, dawaj.
To jest kluczowa akcja dla Vive. Jurkiewicz, nie ma tej bramki, Aginagalde, jest gol! Julena Aginagalde, coś niewiarygodnego, szanowni państwo. Możemy grać 33 do 33. Mateusz Kus świetnie wykonuje dziś te rzuty karne. A teraz koncert prezentuje nam tutaj Wadim Bogdanow. 35 do 36. Przybylski łatwo ograł Mateusza Kusa. Pan profesor Mariusz Jurkiewicz w dzisiejszym meczu. Bombacz, fenomenalnie Słoweniec. Fenomenalnie teraz Słoweniec. To już jest ostatnia akcja. Przybylski, Prce, Prce, nie będzie rzutów karnych, nie będzie rzutów karnych w tym meczu. Decydującą piłkę broni Filip Iwicz.
Cieszę się, że mogłem pomóc drużynie, ale najważniejsze to jest to, że w takich ciężkich momentach byliśmy razem i walczyliśmy na tyle, na ile potrafiliśmy. Udało się zwyciężyć po dogrywce. To nas cieszy, bo takie mecze też trzeba potrafić wygrywać. Kiedy nie idzie, kiedy masz problemy, wtedy pokazujemy, jaki charakter drużynowy w nas drzemie.
W głosowaniu facebookowym na profilu kanału Plus Sport to właśnie rozgrywający Kielczan został wybrany graczem meczu. Gratulacje. Paweł Niewrzawa zasilił szeregi Wybrzeża Gdańsk. Rozgrywający rozwiązał ostatnio kontrakt z Górnikiem Zabrze i mecz z KPR-em był jego debiutem w nowych barwach.
Paweł dołączył do nas dopiero niedawno. Przez dłuższy okres czasu borykał się z dosyć poważnymi problemami zdrowotnymi. Na pewno jest to zawodnik, który ma dużą jakość. Głęboko wierzę, że on jest tym, który akurat w tym momencie, gdzie nie mamy kontuzjowanego Kondratiuka, będzie nam mógł pomóc.
Ekipa z Legionowa przyjechała na mecz do Trójmiasta ze sporymi kłopotami kadrowymi.
Mamy swoje problemy, gramy nie dość, że nas jest 14, to jeszcze mamy 5 kontuzji w zespole.
Pierwsze 10 minut to wyrównana gra bramka za bramkę. Wśród gdańszczan od początku dobrze sobie radził Ramon Oliveira, a w drużynie gości na pochwały zasłużył najlepszy strzelec ligi Witalij Titow. Trenerzy obu drużyn mieli podobne założenia na to spotkanie.
Trochę ciaśniej z tyłu! Na początku jak wybiegacie, szachujecie
Lepiej ten plan wcielili w życie gospodarze, których przewaga zaczęła rosnąć w drugim kwadransie. Wciąż dobrze grał Oliveira, który miał wsparcie kolegów z zespołu. Po trafieniu Mateusza Wróbla Wybrzeże prowadziło do przerwy 13-8. Druga połowa nie przyniosła zmiany obrazu gry. Legionowianie za sprawą Tomasza Kasprzaka, Wojciecha Gumińskiego i Witalija Titowa próbowali odrabiać straty, ale nie potrafili zbliżyć się do gdańszczan na mniej niż 3 bramki. Wybrzeże kontrolowało przebieg spotkania i wygrało 26-20. Mateusz Wróbel został najskuteczniejszym graczem meczu z 8 bramkami na koncie.
Niestety Gdańsk zagrał bardzo dobry mecz, niestety dla nas. No my mamy swoje problemy kadrowe, co zresztą było widać, bo graliśmy bez zmienników, musieliśmy mocno kombinować na rozegraniach. No i wyszło jak wyszło niestety.
Wybrzeże wróciło do własnej hali po miesięcznej przerwie i zwyciężyło po dwóch wyjazdowych porażkach w lidze, a Paweł Niewrzawa może być zadowolony z debiutu.
Jestem ogromnie wdzięczny tym osobom, które pomogły mi w tej aklimatyzacji. Dzisiejszy mecz po dwóch treningach tak naprawdę z piłką. Ogromnie zadowolony jestem. Chłopacy pokazali, że potrafią grać w piłkę i to, co dzisiaj wyprawiali na lewym i prawym rozegraniu, to było naprawdę czapki z głów. Oby tak dalej, a naprawdę będziemy mogli zajść daleko.
Po dopisaniu 3 punktów gdańszczanie umocnili się na trzecim miejscu w grupie granatowej. Piłkarze ręczni Chrobrego w końcu odetchnęli z ulgą po serii porażek z silnymi rywalami Vive, MMTS-em i Orlen Wisłą. Tym razem do Głogowa przyjechał najsłabszy zespół ligi, Meble Wójcik Elbląg. Gospodarze byli faworytem.
My musimy taką motywację dzisiaj pokazać i szukać własnego stylu, narzucić warunki przeciwnikowi i nie bać się w końcówce o wynik.
Elblążanie z nadziejami podchodzili jednak do niedzielnego starcia. Trener jasno określił swój plan, wszystko po to, by powalczyć.
Nie przyjechaliśmy tutaj na pożarcie, na pewno będziemy starali się zdobyć tutaj jakieś punkty.
Nie jesteśmy może jakoś mocni fizycznie, dlatego chcą grać przeciwko nam twardą obroną. My postaramy się dzisiaj odpowiedzieć tym samym.
Słowa bramkarza gości znalazły potwierdzenie na parkiecie, choć sprawdziła się tylko pierwsza część jego wypowiedzi. Głogowianie od pierwszych minut postawili na mocną defensywę, co szybko przyniosło efekty w postaci czterobramkowego prowadzenia. Czas Jacka Będzikowskiego pomógł, ale tylko na chwilę. Elblążanie trafili dwa razy z rzędu i potem stare grzechy wróciły. Na dodatek w bramce Chrobrego kolejny dobry występ notował Rafał Stachera. W połowie pierwszej części Głogowianie grali w podwójnym osłabieniu i nawet wtedy nie pozwolili sobie rzucić bramki. Mało tego, sami ją zdobyli.
Karygodne nasze zachowanie w tym okresie czasu. Niby dwóch zawodników mniej, to powinna być klarowna sytuacja, żeby sobie spokojnie puścić piłkę dookoła i rzucić tą łatwą bramkę, ale zespół z Głogowa pokazał wolę walki, biegali od linii do linii, no i zastopowali nas.
Komfortowa przewaga Chrobrego utrzymywała się przez kwadrans drugiej części. Potem głogowianom brakowało skuteczności w ataku i do głosu coraz śmielej zaczęli dochodzić przyjezdni.
W szatni padło kilka męskich słów. No jakby nie patrzeć, pierwsza połowa to był wstyd, co zagraliśmy, ale no w drugiej powiedzieliśmy sobie, że nie mamy nic do stracenia, no i musimy pokazać sami dla siebie tak naprawdę, że potrafimy grać.
6 minut przed końcem po trafieniu Grzegorza Dorsza przewaga Chrobrego wynosiła już tylko dwie bramki.
Nie byłem w szatni, ale myślę, że bardziej było takie przekonanie, że mecz już może powoli sam się wygra. I to było też widać, że no nie było tego może zaangażowania, może takiego zęba.
Wszystko wróciło do normy w samej końcówce.
Wróciliśmy do podstawowego ustawienia i jakby zachowaliśmy ten dystans do samego końca.
No brakuje nam czasami spokoju i ta gra, szczególnie po dwóch, trzech nieudanych akcjach, jest bardzo nerwowa. Moi zawodnicy chcą jak najszybciej odrobić stratę, a tego się nie da. Jeżeli chce się jak najszybciej odrobić stratę, to z reguły popełnia się jeszcze więcej błędów.
I tak też wyglądały ostatnie minuty, dlatego 3 punkty zostały w Głogowie. Chrobry pokonał Meble 28-23. Po długo wyczekiwanym ligowym zwycięstwie z Meblami Wójcik Elbląg Zagłębie Lubin chciało pójść za ciosem w meczu ze Stalą Mielec.
Dodało to nam motywacji i jakąś na pewno wiarę w siebie i mam nadzieję, że dzisiaj powtórzymy od pierwszych minut, że wyjdziemy z takim zaangażowaniem właśnie jak na ostatnim meczu i wygramy ten mecz.
Proszę mi wierzyć, że te punkty zostaną dzisiaj tutaj w Lubinie.
Stal po dwóch wygranych z rzędu we własnej hali nie zamierzała jednak tanio sprzedać skóry w Lubinie. Goście szybko wyszli na dwubramkowe prowadzenie i postawili Miedziowym trudne warunki. Pierwsza połowa była bardzo wyrównana, a gospodarze dzięki nieco lepszej postawie w ostatnich 10 minutach wygrali ją 13-11. Łatwo jednak nie było. Postarał się o to bramkarz gości.
W pierwszej połowie Krzysiek Lipka ewidentnie zamurował nam bramkę, nie mogliśmy trafić z czystych pozycji. Na początku dwa karne nietrafione, gdzieś kontra z czystej pozycji ze skrzydła i no nie mogliśmy się przebić, ale mimo wszystko wygraliśmy tą połowę dwoma bramkami, więc gdzieś to świadczy o naszej sile, tak?
Jednak to Stal zaczęła drugą połowę od szybkiego odrobienia strat i wyjścia na prowadzenie. Kto wie, jak potoczyłyby się losy spotkania, gdyby kontuzji nie doznał jeden z czołowych graczy ekipy z Mielca, Wiktor Kawka.
Może coś z kolanem, ale miejmy nadzieję, że to nie to, co każdy myśli. Może to akurat co innego, no ale no, wygląda to nieciekawie.
Ten mecz na gorąco można ocenić, że skończył się dla nas w momencie, kiedy niestety Wiktor Kawka dostał kontuzji, bo tak naprawdę już nie mieliśmy praktycznie żadnego zagrożenia z drugiej linii.
Uraz Kawki podciął skrzydła Stali, a Zagłębie bezlitośnie wykorzystało osłabienie rywali. W bramce skutecznymi interwencjami popisywał się Patryk Małecki, a w ataku brylował Michał Stankiewicz. Miedziowi kontrolowali przebieg drugiej połowy i konsekwentnie powiększali przewagę. Ostatecznie zwyciężyli 28-23.
Gdzieś na początku mieliśmy problem ze skutecznością i na szczęście w drugiej połowie rozwiązaliśmy je i dowieźliśmy to zwycięstwo.
Było nerwowo, ale jakoś opanowaliśmy to wszystko i 3 punkty, pierwsze nasze 3 punkty w tym sezonie.
Zagłębie pożegnało się z ostatnim miejscem w grupie pomarańczowej.
Wszelakie urazy.
Od naciągnięć mięśni po złamane palce.
Wybicia stawów, skręcenia stawów.
Katalog urazów i kontuzji, które mogą się przytrafić szczypiorniście, jest długi.
Urazy kolana i oczywiście stawu skokowego, czyli kostki.
Zbite żebra czy stłuczone kolana.
Kolana, więzadła krzyżowe, no i barki.
Zdobywane bramki i punkty łatwo policzyć. Urazów i kontuzji nie liczy nikt. W szczypiorniaku są codziennością.
Im dalej idziemy w ligę, tym organizmy są bardziej zmęczone i bardziej narażone na kontuzje.
Liga gra od ponad 2 miesięcy. Jak dotąd z powodu kontuzji przełożono 2 mecze w 6. i 12. serii spotkań.
Czasami dzieje się tak, że żadna drużyna przez kilka kolejek nie ma żadnych problemów, potem nagle przychodzi bardzo trudny czas i te kontuzje się pojawiają.
Niektóre urazy, choć wcale niepoważne, są bardzo problematyczne.
Najgorsze są takie kontuzje, które naciągnięcia, naderwania mięśni, które wykluczają zawodnika na 2, 3 tygodnie, 4 i to w zasadzie to jest kontuzja, tak nie do końca i to takie jest nie wiadomo co.
W takich przypadkach najlepszym lekarzem jest czas. W innych pomaga chirurg, choć nie tylko on. Coś o tym wie Paweł Niewrzawa, który wrócił do gry po zerwaniu więzadeł krzyżowych i urazie stopy. Wrócił po 13 miesiącach.
W tych momentach trzeba mieć wsparcie bardzo duże od bliskich, od znajomych, od trenerów, żeby nie zgubić tej drogi i żeby naprawdę wrócić jeszcze silniejszym. Wszystkim z tego miejsca mogę po prostu życzyć zdrowia i żeby nie przeżywali tego.
Poza urazami więzadeł długiego leczenia wymagają także kontuzje barku.
Mam uszkodzenie obrąbka stawowego w barku, więc nic fajnego jak dla piłkarza ręcznego, szczególnie dla praworęcznego.
Piotr Papaj musiał zaufać chirurgowi. Przy mniej poważnych urazach szczypiorniści ufają sobie i swojej odporności na ból.
Każdy z nas jest w stanie wytrzymać dużo, tak jak na przykład czy skręconą kostkę, czy wybity palec, to jest w ogóle zero problemu.
Powybijane palce czy delikatne naciągnięcie mięśnia, to myślę, że każdy prawdziwy mężczyzna zatknie zęby i gra z takimi kontuzjami.
Są zawodnicy, którzy grają z złamanymi palcami, a są zawodnicy, którzy z lekkimi kontuzjami nie są w stanie grać.
Ból, nie ból, Voltaren i jedziemy dalej.
Tej jazdy nie byłoby bez fizjoterapeutów. W piłce ręcznej mają co robić.
Podstawowym wyposażeniem medycznym jest tutaj są zamrażacze wszelkiego rodzaju, tejpy, kinezotejpy, bandaże.
Używamy takich dostępnych metod: suche igłowanie, flossband, usztywnienia typu jakiś tam taping, popularny kinesiotaping przy jakichś tam urazach tkanek miękkich.
Każdy szczypiornista wie, że to słowa przydatne nie tylko w krzyżówkach. Medycyna wciąż się rozwija, wiele urazów można szybko załagodzić. Jednak i tak najważniejsze jest co innego.
Mądrością trenerów, mądrością fizjoterapeutów jest tak pokierować zdrowiem zawodników, żeby dobrze trenowali, ale też dużo odpoczęli.
Naszym ligowcom życzymy zatem dobrego treningu i wartościowego odpoczynku. Oby ten przyrząd zawsze opuszczał halę bez pasażera. Oto wyniki 12. serii meczów. Ligowe hity nie zawiodły. W Płocku i Kielcach nie zabrakło emocji. W spotkaniach za 3 punkty triumfowały Wybrzeże, Chrobry i Zagłębie. Dwa mecze przełożono. Liderem grupy granatowej pozostaje Vive Tauron Kielce. Kwidzyn wzbogacił swoją zdobycz o 1 punkt. Wybrzeże i Chrobry gonią czołówkę. W grupie pomarańczowej rządzi Orlen Wisła Płock. Azoty dodały do swojego bilansu punkt za mecz w Kielcach. Stawkę zamyka Piotrkowianin. W 13. kolejce liderzy grup zmierzą się z ekipami z Pomorza. W Kwidzynie MMTS zagra ze Stalą. Ten mecz będziemy transmitować, podobnie jak spotkanie Zagłębia z Górnikiem. Przypominamy Państwu o możliwości wyboru gracza 12. serii. W tym tygodniu na nominację zasłużyli Nikola Prcze, Mateusz Wróbel i Mariusz Jurkiewicz. Głosować można na profilu facebookowym PGNiG Superligi. Na koniec przedstawiamy nasze telewizyjne propozycje na najbliższe dni. W środę zapraszamy do Kwidzyna, w czwartek do Zagrzebia. Sobota także należy do Ligi Mistrzów. Orlen Wisła zagra z Kilonią. Dzień później Vive Tauron podejmie Wardar Skopje. Dziś to wszystko. Krzysztof Bandych, do usłyszenia.
Ile w stanie jesteś wytrzymać bólu, a kiedy musisz powiedzieć stop, czas.
Zależy, ile jest tabletek.